Hej wszystkim, mam taką małą refleksję i postanowiłam się z wami tą refleksją podzielić. Uważam, że mm, zauważcie, że lewica y, tak bardzo y, nakre- y, zachęca, robi taką propagandę, żeby się przymusowo szczepić i tak dalej. Dlatego ja od samego początku nie byłam za strajkami kobiet, bo wiedziałam, że to jest podpucha, że to jest jakiś bolszewicki po prostu ruch, bolszewicka partia. Zresztą też mówiłam w, kolej- w innym filmiku swoim na swoim kanale, że przecież strajk kobiet, której przewodniczącą jest ta Magda, ta Lempart cała, nie pamiętam jej imienia, to przecież jest sponsorowane przez Sorosa. A kim jest Soros? Soros to jest globalista, to jest satanista, to jest pedofil. Więc y, wszystko się ze sobą łączy. Uważam, że warto mieć jasny umysł, yy, mieć swoje własne refleksje i potrafić łączyć kropki. To jest według mnie teraz najważniejsze. Także ja wiem, że mm, tutaj ze strony hmm, chyba tam od organizacji Sochy e, podobno próbowali się zjednoczyć, do, do Lempart pisali, żeby zrobić jakiś wspólny protest i tak dalej. Natomiast co oni, co one powiedziały? One powiedziały, że nie, bo my będziemy bez masek, my ich zarazimy. No to o czym tu w ogóle rozmawiamy? No z taką ciemnotą to ja powiem szczerze, nie chcę mieć w ogóle do czynienia. I po prostu z taką ignorancją. No ignorancja, ciemnota po prostu, no zaprogramowanie. I co jest jeszcze dla mnie ciekawe? One głoszą takie hasła, że <laughs> moje ciało, mój wybór, że nie, przepraszam, sorry, moja macica, mój wybór, ale już moje ciało odnośnie szczepień to już, to już tam pierdzielić, to już tam nieważne, nie? To już, to już ogólnie, wie, wiecie, są za tym i wręcz to pochwalają i dzisiaj widziałam sobie jakiś filmik na internecie przez przypadek, gdzie tam ktoś z lewicy, ja rzadko oglądam takie filmy, ale mi przez przypadek wpadł, bo znajomy mi podesłał, yy, że tam lewica bardzo tak samo naciska na szczepienia i tak naprawdę wszyscy politycy, zresztą to jest żadna nowość, grają do jednej bramki. Wszyscy chcą nas wyszczepić jak bydło. Ale tak jak ja tak jak mówiłam ostatnio, ja jestem spokojna. Jest dużo materiałów w internecie, jak się przed tym uchronić i tak dalej. Nie będę panikować, czas pokaże, co będzie, ale zachowuję spokój. Natomiast jeżeli um, będą chcieli po prostu, wiecie, zmuszać na siłę i będą robili tak jak, tak jak w przypadku masek, że jeżeli się nie dostosujesz, to my ci pokażemy, to wtedy będę walczyć tak, jak walczyłam i walczę nadal Odnośnie z kagańcami. Jeżeli chodzi o kagańce, to ja teraz robię w ten sposób, że wybieram sobie y, takie sklepy, gdzie po prostu nie robią problemów. Tam chodzę po prostu do tych sklepów, wspieram lokalnych, małych przedsiębiorców. Mm, tak jak mówiłam to w wielu swoich filmach i tyle. A tych tam, gdzie po prostu robią problemy, gdzie się czepiają, to po prostu tam nie chodzę. Mm, no i też tak jak mówiłam ostatnio, teraz się skupiam na sobie. Mm, no i tyle w zasadzie chciałam powiedzieć w tym filmie. To tyle ode mnie. Pamiętajcie, że się nie damy się. Musimy się trzymać razem. Nie panikujmy, kreujmy sobie lepszy świat. Pozytywne wibracje. Może też polecam czasami medytację ogólnie. Natomiast też pamiętajcie o tym, żeby nie wpaść w taką pułapkę, że będziemy wysyłać miłość i nic nie będziemy robić i samo wszystko do nas przyjdzie. No nie. Jeżeli połączymy te dwa aspekty ze sobą, czyli medytacja, wysyłanie miłości, kreowanie sobie lepszego świata, pozytywne wibracje, niesłuchanie negatywnych informacji, bo wbrew pozorom na niektórych kanałach aktywistycznych, tak jak już mówiłam wcześniej, jest sporo straszenia typu, że to są czasy ostateczne, że mamy czasy apokalipsy i tak dalej. To jest straszenie, to wcale nie pomaga. Ludzie mają dosyć strachu przez ścierwomedia. Mam na myśli ludzi świadomych, przebudzonych. I my potrzebujemy pozytywnych wibracji, nadziei, wiary i wiary w to, że będzie lepiej. Ja wierzę w to, że będzie lepiej. Już są pozytywne sygnały. Kwestia jest tego, czy ty te pozytywne zmiany w swoim otoczeniu potrafisz zauważyć i o to się tutaj rozchodzi. Także pamiętajcie, żeby myśleć pozytywnie mimo wszystko i nie wpadać w panikę, nie wpadać w pułapkę narzekania i nie wpadać w pułapkę negatywizmu, co zauważyłam u niektórych ludzi się dzieje. No i przede wszystkim oprócz sobie, oprócz wizualizacji, medytacji i tak dalej, przede wszystkim działać, czyli albo lokalnie działać w miarę możliwości oczywiście, albo chodzić na jakieś protesty lokalne, albo sam, samemu je robić, albo uświadamiać ludzi, roznosić ulotki, albo po prostu jeżeli już, tak jak ja to robię na przykład, jak ja chodzę do tych swoich sklepów tutaj na osiedlu, to gdzie jest, że tak powiem, pole, gdzie widzę, że ktoś ma otwarty umysł i nie do końca zgadza się, no widzę po prostu, że ma otwarty umysł, no to wtedy staram się uświadamiać, wtedy rozmawiamy i staram się to robić, jak tylko mogę. No, także pamiętajcie o tym, co powiedziałam w tym filmie. To by było na tyle. Trzymajcie się, pozytywnego wieczoru. Pa, pa.